Siema, dziewiąta czterdzieści, trzydzieści marca, to jest intro. Dzisiejszym treningiem jest bieganie koło godziny w tempie umiarkowanym i później trening siłowy. Dlaczego taki trening? Dlatego, że po takich jest najfajniejsza pompa. Proste.
Siema. Dwie godziny, cztery dwadzieścia pięć najszybciej. Bez spiny po prostu. Półtora kilometra in the house. Do powiedzenia, fajnie się biegnie. Oddycham cztery na cztery. Ale jest dopiero trzeci kilometr.
Uwaga, auto.
O ósmej skończyłem jedzenie. Dwie kromeczki i jedna piętka chleba słonecznikowego. Dwa jajca. Pół serka wiejskiego i jedna i pięć szóstych kawy. I kawkę wypiłem, skończyłem jakoś dziewiąta trzydzieści. Rozgrzeweczka. Transport na linię startu. Kilometr. Luźniutko. Jest okej, trochę mi się odbijało kawą na początku. Ale już na piątym kilometrze wodzionka. Od pani Wodzianki. No jest spoko, tętno stabilne. piętnaście kilometrów zrobione. Dwa razy pićko wody na piątym, dziesiątym. Teraz zamiast wody banana.
Półmaratonik, godzina trzydzieści cztery i bulgotało w brzuchu na osiemnastym, teraz na dwudziestym jakieś sto siedemdziesiąt wody. Tętno już troszeczkę podskakuje, bo teraz sto sześćdziesiąt sześć, ale mogę cały czas oddychać cztery na cztery nosem. Jest git. Godzina czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy i pół. Właśnie wjechało drugie, trzecie, trzy czwarte banana. Czułem spadek energii. No już jest wysoko. sto sześćdziesiąt siedem. Koniec. Wyszło właśnie tyle, ile widać teraz. Biegło się dość mocno. Zwłaszcza końcówka, druga połowa. To tam już się zaczęły schody. Tętno zaczęło skakać, ale tempo też przyspieszało, więc spoko. I pod koniec pięć przebieżek dwudziestosekundowych. Prawa łyda ciągnie, ale mógłbym przebiec jeszcze dłużej, więc zapasik został. Woda wchodziła jak złoto, ale w mieszaniu z bananem kiepsko i tym bananem się odbijało po jakichś trzech kilometrach, więc banan raczej nie, a przynajmniej nie taki dojrzały. No, piłem wodę na piątym, dziesiątym, dwudziestym i dwudziestym czwartym. Tak po sto siedemdziesiąt pięć za każdym razem. Po, w trzech łykach to wciągałem. Git jak na sześć tygodni do maratonu.